A wiesz co, jak jesteśmy przy treatmentach, to może tutaj też jeszcze warto wyjaśnić, bo nie każdy wie, co jest, czym jest treatment reżyserski. Jakbyś mógł ze swojej perspektywy powiedzieć, czy, czym on jest.
No właśnie, z mojej perspektywy.
Z twojej, bo my to trochę wiemy, ale tak jakbyś opowiedział, my najwyżej dopowiemy, jak my to czujemy, bo jesteśmy po
Dokładnie.
Dla mnie te treatment, czyli tak po polsku pięknie mówiąc eksplikacja reżyserska, to jest po prostu zobrazowanie pomysłu w różnych materiałach referencyjnych i rozszerzenie tego pomysłu o, o szczegółowe jakby referencje, ale też e, punkt widzenia na, na tę historię, czy, czy na dan-, dany film.
drugiej stronie. Mhm.
I tam wyszczególniamy właśnie takie rzeczy jak scenografia, kostiumy, scenariusz, jakieś dodatkowe narzędzia, których użyjemy. Jest to, można powiedzieć, obraz, obrazowanie naszego pomysłu, e, który przyszedł częst-, często od, e, od właśnie agencji reklamowej, albo czasami nie, e, który musimy zobrazować klientowi, jak tak to będzie wyglądało, ponieważ no, klient zupełnie, to wszyscy wiemy tutaj, że klient zupełnie inaczej spojrzy na to, jak będzie to zobrazowane, niż tylko tekstem pisane, bo takich treatmentów już po prostu nie ma.
Mhm. Mhm.
E, no i też musi zobaczyć, prawda, coś. E, no i często pojawia się to pytanie przy treatmentach przy okazji przetargów reklamowych i zawsze jak jest tak zwany briefing z agencją przed pisaniem treatmentu, to pytam, czy ja mam was, po-, wasz pomysł zmienić, czy wy chcecie go zostawić?
Mhm.
I to jest zawsze nie wiadomo, na ile sobie można pozwolić, na ile się już ten pomysł przebadał u klienta. To jest zawsze taka zagadka, którą zwykle...
I na ile to w sumie będzie twoja praca trochę odtwórcza, a na ile będzie reinterpretacja, a na ile w ogóle będzie czymś twórczym jakby od zera, bo będziesz miał miejsce, gdzie będziesz mógł zaproponować swoje tak naprawdę rozwiązania, formę i tak dalej, tak?
Dokładnie. Tak.